Oto nowa zbroja w Minecraft. Są one lepsza między... Znaczy, ona jest lepsza od zbroi skórzanej, ale gorsza od zbroi żelaznej. Ona jest taka pomiędzy. Miedziany hełm ma wytrzymałość 121, a żelazny hełm ma wytrzymałość 165. Ochronę ma plus 2 i miedziany i żelazny tak samo. Napierśnik ma wytrzymałość, że ten miedziany 176, a ten żelazny 240, więc jest lepszy. Ale ochronę daje miedziany plus 4, a żelazny daje plus 6, więc żelazny jest trochę lepszy. Spodnie miedziane mają wytrzymałość 165, a żelazne mają wytrzymałość 220. Ochronę mają miedziane plus 3, a ochronę żelazne mają plus 5. I buty, które miedziane mają wytrzymałość 143, a żelazne mają wytrzymałość 195. Ochronę miedziane mają plus 1 i żelazne mają ochronę plus 2.